Pepeszo na bliski dystans, nawet może uda się zneutralizować tego Fallschirmjägera. Jest! Dostał w dupę. Szarża pojechała. Nie, co jest? Co się stało? Zabrakło, silnik został przegrzany, ale fail. Kolejna szarża, kolejna nieudana szarża tak naprawdę tego Königstygera. Ale udało się go zneutralizować ostatnim strzałem. No i mamy, jeszcze męczymy CoH dwa, a dzisiaj wybłagana od Narika jakaś tam powtórka od przegranej do wygranej. Na kolej i Amelinum, Nariko z Jawol, jakiś dywizjoner, Demolka, czyli sparring widzowski na to wygląda. To jest prawdopodobnie ostatnia jego powtórka, którą skomentujemy przed premierą CoH trzy, dlatego zapraszam. Ten. No i zaczyna nam się bitwa. Zobaczmy, kto gra w tym sparingu widzowskim. Nariko, Jawol, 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 jeśli by alkohol. Takie ich poziomy kontra Divisioner i Demolka. Takie ich poziomy. Zobaczmy sobie szybko dowódców. Kompania kawalerii, kawalerii pancernej, wsparcie zwiadu, kompania szturmowa i tam wszystkie rzeczy do strzelców. U Demolki radziecka armia szturmowa, taktyka obrony w mieście, o Jezu, bleh. Tyle tak to mogę skomentować. I taktyka strzelców na linii frontu. I takie oto jego rzeczy. Jezu, na front, z flanki ich, tak, spalone. Spalony. Jawol, jeśli by alkohol, siły lądowe Luftwaffe. Fallschirmjägerzy znane, kochane tutaj narikowskie taktyki, co ciekawe właśnie, Nariko pewnie też je weźmie, niech zgadnę, to będzie śmieszne. No i takie raczej przeciętne, zwyczajne. O, o, jest. Narika ulepszenia są jak zawsze tutaj, jest świetny, tak, tak. E, wciąż dzwoni mi w uszach, mi jeszcze w głowie. Nigdy nie przestało dzwonić po tej powtórce. Doktryna przełamania, wsparcie pancerne i sił lądowych Luftwaffe. Nariko z najgorszym intelem. No, Nariko lubi takie, no patrz jakie fajnie, wciąż dzwoni, jesteś świetny, smoku jesteś piękny, prawda, jeszcze błyskawiczny myśliwy, super, super. O co chodzi w tej grze? Monober nie rozumie. Monober, to jest druga wojna światowa, patrz, tutaj ludzie naprzeciwko siebie strzelają właśnie z broni i umierają, o, a ci muszą uciekać na przykład. To jest strategia, to jest R T S, jedyny gatunek, którego nigdy nie dotykałeś poza Heroesami, dlatego nie rozumiesz kompletnie, co tu się dzieje. Nie czuję nóg, widzisz jakie to smutne, to jest piekło wojny. A tutaj prawdopodobnie oddział sztrafników zostanie zabity, tylko że coś mieli problem ci saperzy szturmowi, żeby wycelować i jeden zdrowia, pa, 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 pa i uciekł sztrafniczek. No, jak widzicie, super elitarne niemieckie oddziały, które nie mogą nawet zabić w odwrocie rannego, jak nie wiem co, oddziału sztrafników. Czemu ja tu widzę, że żołnierze biegną w przeciwników i umierają? Bo czasami to jest wojna, to widzisz, pociski latają, są różne rodzaje broni, właśnie o to chodzi. Na przykład ci saperzy szturmowi mają broń automatyczną, która bardziej rani z bliskiej odległości. Natomiast Volksgrenadierzy, czyli ten, ta jednostka, o, wpadli na minę, zabiło ich dwóch, mają broń dalekosiężną, nie? Więc lepsi są na daleki dystans.
Dobry wieczór, widzę powtórkę moich kolegów. Siema, siema Jordan Drozda. Tak, zdecydowanie. Prawdopodobnie ostatnia narikowska powtórka w tym życiu. Jak tam Amerykanie na dole? No i tak można, najważniejszą jedną z mechanik jest wycofywanie tych oddziałów właśnie. Wtedy one wracają prosto do naszej bazy, są szybsze, ale już nie mogą jakby anulować, nie można tego rozkazu, nie? Więc one będą prosto do bazy biec. Jeśli poniosę właśnie tutaj zbyt dużo strat, to powinno się używać takie rzeczy. Granat poleciał zapalający. A, pali! No, no, ogień, ogień boli. Ale jak widać nie na tyle, żeby wypędzić te jednostki Amerykanów, no i sami muszą uciekać do domu. Tymczasem tutaj ruskie, ruska hołota, trzy oddziały sztrawników pogoniły całą niemiecką armię. A tutaj pojawili się pierwsi elitarni żołnierze właśnie z doktryny Luftwaffe, czyli Fallschirmjäger. Świetna jednostka posiadająca karabiny F G czterdzieści dwa. Idealny na każdym dystansie, bardzo zabójcza. Ale niezbyt liczna, dlatego dosyć taka niezbyt żywotna. Ale też nie najgorsza w żywotności, jeśli o to chodzi. Stanowisko dowodzenia, no gdzie są szturmowcy? Biegną, czyli tak, tutaj Demolka na razie gra bardzo, bardzo ładnie. Dopiero tylko ci te elitarne siły plus jakiś K M pewnie zatrzymają pochód ruskiej hołoty. A na dole, co my tu mamy? Patrzcie, samochodzik, transporter pelot. No, czyli pierwszy pojazd. Jak można się domyśleć, jednostka piechoty, tak jak tutaj zwyczajne żule, nie mają najlepszej tutaj skuteczności do walki z takim pojazdem, nie? Potrzebna jest broń P P A N S, jak na przykład to. Działo przeciwpancerne niemieckie Raketenwerfer, która wali rakietami w ten domek. Jak tam na północy? Cisza. Niemcy próbują odbić swoje paliwa, ale to Ruscy raczej tutaj kontrolują większość terenu. Jest! Transporter Pelot oflankował działo właśnie Raketenwerfera należącego do Narika. Oddał strzał, ale kompletnie niecelny. O Jezu, rozjechał krowę, ale wybuchła krwią. Ciekawe. Aj, dostał w tylny pancerz, trzeba bardzo uważać. Taki transporter nie ma zbyt dużego opancerzenia. No i dywizjoner traci swój lekki pojazd, niestety. Ani jednostki. Tak, wszyscy zostali zabici. Dywizjoner tutaj bardzo duży błąd popełnił i jego jednostki zwiadowcze, Pathfinderzy zwiadu i jego lekki pojazd, wszystko zostało zabite, a wystarczyło tak naprawdę tylko trochę bardziej mikrować lub uciekać tym pojazdem. No niestety, jak widać, Nariko zwyciężył tak naprawdę nic nie robiąc. <laughs> Po prostu postawił swoją jednostkę. Pepans. Pamiętam, że podczas tego meczu Jawol się bardzo denerwował podczas tego <laughs> meczu. Jawol się denerwował. Ciekawe dlaczego. Oj, tutaj odstrzeliwują tych saperów szturmowych, ale zdążą się wycofać. I Amerykanie kolejny pojazd przyzwali, tym razem M osiem Greyhound, który jest możliwy dzięki doktrynie. Ma całkiem skuteczne działko przeciwko piechocie i można mu jeszcze ulepszyć na pięćdziesiąt. Stanowisko gotowe!
Witam bardzo serdecznie, chciałbym pogratulować wbicia tysiąca subów. Pamiętam, jak niedawno biliśmy sześćset. Dzięki Tarant, pozdrawiamy Taranta. To też jest osoba, która tutaj towarzyszy mi w moich przygodach niemalże od początku. Atakując flanki. Ile mamy tych moździerzy radzieckich? Mamy jeden i dwa. Demolka przyzwał dwa wielkie moździerze sto dwadzieścia milimetrów. To jest naprawdę potężna broń. Artyleryjska, nie? Tylko zobaczymy, <clears throat> czy jego frontline, czyli strażniczki, przetrzymają na tyle długo, żeby te moździerze były skuteczne. Na mojej stronie najwięcej się działo, bo jesteś najlepszy. No właśnie, tutaj Ruscy też już wybrali radziecką armię szturmową. Nariko sobie wybrał doktrynę wsparcia pancernego, każdy już powybierał co miał. No właśnie, to jest problem tych moździerzy, nie? Że jak coś przyjdzie na bliski dystans, jak tutaj idealnie na, w odwrocie złapali tych sztrawników, saperzy szturmowi, ale jednak sami jeszcze granat na dokładkę. No nie udało się zneutralizować sztrawniczków. Tak zwanie karniaczki. Ale tutaj gotowi, tak, Fallschirmjäger. Zostali ulepszeni na dwa karabiny F G czterdzieści dwa. Jakie trąbki tutaj nam grają, ciekawe. O, czyżby kolejny zrzut? Tak jest, kolejni Fallschirmjäger. Byli gotowi do zrzutu. I właśnie lądują. Super niemiecki akcent, komu się podoba. Serduszka na czacie. Bardzo liczne oddziały szturmowe. <clears throat> Całkiem też nieźle wytrzymały, ale o, kąt granat tutaj. Jeden został z tych. Pepeszo na bliski dystans. Nawet może uda się zneutralizować tego Fallschirmjägera. Jest! Dostał w dupę od batalionów karnych z P T R S-ów, czyli bronią P P A N S, wysadzili mu dupsko kompletnie. No, bolesna strata. To jest bardzo drogi oddział, kosztuje trzysta czterdzieści. Miał pierwsze doświadczenie i jeszcze był ulepszony, dlatego boli, to boli. Trzyma by nie było, dzięki. Jak to kiedyś Demolka powiedział, wiem jak brzmi zwykły moździerz A sto dwadzieścia. Jak tam na dole? No Nariko rozłożył Schwerer Panzera. Dosyć ciekawym miejscu tak naprawdę, który większość jego jakby zasięgu jest zmarnowana, że tu jest kraniec mapy, no ale okej. Ciekawe tutaj rzecz. Wow, co to zostało zrzucone? Bomby kasetowe lecą! Iii, patrzcie na te motylki. Tworzą istną mielonkę z piechoty. Problem w tym, że całe oddziały niemieckie były lekko w prawo. Dlatego nie dostały aż tak dużych obrażeń, jak mogłyby dostać. Dlatego minut. Dzięki za kutasa Monter, pana moją stronę, Nariko Source. Żelowej procedura standardowa. No Nariko ma takie właśnie przebłyski na początku, a później już standardowa procedura blobowa. O tak jak tutaj właśnie, wszystko w jedną ten, nic na środku i, i jechanka, nie? Dużo tutaj tych amerykańskich pojazdów nawet zostało zniszczonych. Nariko też zniszczył tego umocnione stanowisko amerykańskie ulepszone, ale to tylko dlatego tak naprawdę, że wszystkie jednostki Amerykanów Divisionera nie wiadomo dlaczego postanowiły wesprzeć tutaj flankę swojego przyjaciela, który faktycznie miał trochę problem. Granat w odwrocie! Idealnie rzucony, patrzcie ile zadał obrażeń. Gdyby ten oddział był tylko bardziej ranny, ale pepesze właśnie w ruchu nie mają najlepszej celności, ale może się uda, z domku jeszcze strzelają karniaczki? Nie. Zabrakło odrobinkę obrażeń, żeby dobić ten oddział cały. I Nariko przyzywa już swoich obersoldatów. Kolejne umocnione stanowisko jest pod ostrzałem z Raketenwerfera, które co ciekawe akurat jest trochę w zasięgu tego umocnionego <laughs> stanowiska. To dosyć ciekawe. I już leci kontratak z góry amerykański. No, ale stanowisko tego nie przeżyje. No tutaj błąd, no niestety. Divisioner myślał, że skoro ma dwa umocnione stanowiska, to już jest Bogiem i może zrobić co mu się żywnie podoba, a to oczywiście nieprawda. Zawsze powinien zostawić chociaż trochę jednostek tutaj, nie? Żeby można było przeciwdziałać tutaj kontratakowi Narika. No proszę, trzeci poziom doświadczenia. Granat zapalający również, strzelcy nie powinni tak długo tutaj stać. Aj, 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 duży błąd znowu. Co robi Divisioner? Gdzie jest jego uwaga? Bo na pewno nie tutaj, nie na polu bitwy, gdzie jego jednostki potrzebują jego atencji. Patrzcie, jak one giną niepotrzebnie. Ile tutaj obrażeń Nariko nabił tylko i wszystkich wycofał, skoro mógł tylko dwa oddziały tak naprawdę. A jednostki tyłowe, Pathfinderzy zwiadów, wszyscy mogli jeszcze powalczyć chwilę. Bardzo, bardzo tutaj widzę duże problemy są z kontrolą tych jednostek. Uwaga, granat niezauważony, ale no, ma szczęście naprawdę duże, że Nariko może rzucać tylko te granaty zapalające. Bo byłyby duże, duże tutaj kłopoty. Pan kapitan expi sobie z barem jego ulubionym. Co my tu mamy? Kolejne bomby odłamkowe. Coś tu się domek rozpadł? Jezu, wybuchła eksplozja. Demolka chciał też tutaj przyszpanować trochę jednostkami szturmowymi. Wygląda na to, że przeżyją, ale no nie czują się najzdrowiej. Tutaj widzę kontrblob. No, walka blobów zaczyna się na dole. O, niezauważony granat, tak na, naprawdę nadwiązka granatów to są bardzo potężne rzeczy ze strony obersoldatów właśnie. Dlatego no, ponosi tutaj duże straty Divisioner. Kompletnie niepot-, niepotrzebne i kompletnie wydaje mi się, że jakby dziwne. Zwłaszcza dlatego, że no właśnie, nie ma tutaj zbytnio jakby... Nie ma nic, co przykuwać jego uwagę, nie? On ma dosłownie tylko uzupełnić oddziały w sztabie i tylko tutaj może yy, zarządzać walką, nie? Dlatego mnie tak to dziwi, czemu nie, nie rusza tak bardzo swoimi jednostkami. Na, na górze tymczasem osiemdziesiątka piątka z doktryny, czyli lepsza wersja T trzydzieści cztery. Z lepszym pancerzem i działem, ale bodajże gorszą mobilnością. Zaraz chyba załatwi tego Pancera cztery w wykonaniu O K W. O, wjeżdża mu na tylny pancerz. Dostał co prawda tutaj jednostki piechoty, uszkodziły mu silnik, ale czy to powstrzyma osiemdziesiątkę piątkę? Wydaje mi się, że nie. Wow, nie trafił. Bardzo duży tutaj R N G nie polosowało dla osiemdziesiątki piątki. Jeszcze jeden strzał kolejny wchybił. Ale farta tutaj miał bardzo dużego.
Szkoda też, że nie wiadomo gdzie są. Wszystkie jednostki są w sztabie, to też nie jest dobrze. Większość trawników została potracona. Szkoda, mogło to wyjść o wiele, wiele inaczej, gdyby tylko udało się właśnie jednostki piechoty bardziej tam potegować, żeby wspierały tą osiemdziesiątkę piątkę, która tutaj teraz smutna musi się wycofać. Jest pod letkim, lekkim ostrzałem tych Volksgrenadierów. I przydałby mu się jakiś K M może chociażby, bo Nariko nie ma żadnej opcji artyleryjskiej, nie? Poza tym Sturmtigerem, który teraz przyjechał. Ale wydaje mi się, że tutaj Dywizjoner zaraz bardzo, bardzo go to wszystko zaboli. O! Zabili! I cały jeden oddział obersoldatów. Nariko nie zdążył ich wycofać. Czyli tutaj też musiał się zagapić. Ale tego, Dywizjoner już powinien mieć co najmniej jedno działo P P A N sto na stówę. Mm, I jeden K M też by się przydał, myślę, że ciężki karabin maszynowy, żeby właśnie takie coś powstrzymywać. Nariko kocha bloby, więc to byłoby idealne. No wiadomo, no przyzwał Sturmtigera, no ale to nie powinno to w ogóle się zdarzyć, nie? To, to w ogóle nie powinno mieć miejsca. Jeśli Nariko robi Sturmtigera, to wiedz, że coś się dzieje, że nie, nie grasz najlepiej, o coś w tym stylu, że mogłoby być znacznie lepiej. Tymczasem tutaj nie wiadomo dlaczego zostały użyte pociski zadymiające. Sturmtiger Narikowski oddał strzał. Ale jak widać nie był to idealny wycelowana rzecz, mimo że właśnie jednostki były w odwrocie. No ale zobaczmy, Divisioner ma bardzo dużo zasobów ludzkich, a nic z tego nie korzysta w żaden sposób. Zobaczymy, jak to się zakończy. <clears throat> E, dobra, co tam jeszcze? Nasz serwer <laughs> okazał się lepszy, to mój ziomek, lecz ostatnio słabo mu idzie w C O H dwa, a też planuje przerwę... O, no proszę. Ale pozdrawiamy, Divisioner spoko, strasznie dobrze się z nim rozmawiało. Więc ten, ten, to tylko mówię mu, co by mógł robić lepiej w kochu, nie? Ale spoko, spoko ziomek mi się wydaje. O, czyżby osiemdziesiątki piątki? Szarża pojechała? Nie, co jest? Co się stało? Zabrakło, silnik został przegrzany. Ale fail, ale i tak chyba dojadą tego Pancera cztery, bo ich... Nie, rykoszeto. Kolejny Panzer cztery się pojawił. Ale fail. Nie, to kompletnie R N G widzę też jest po stronie niemieckiej. Dajcie spokój. Spowolnił dosłownie przed momentem uderzenia, nie? Ale jaja. <laughs> O Boże. Czemu te osiemdziesiątki piątki nie mogą pokonać tych Pancerów cztery? Strasznie mają jakieś problemy z celowaniem. Nie wiem, czy to naprawdę Bóg R N G jest niekorzystny dla nich? Czy może jednak naprawdę są tu jakieś dziwne rzeczy. I w tylny pancerz oberwał. Tutaj moździerz sam zajmuje punkt. Bo to strzałem takich ludności już dawno powinno się go wycofać. Wreszcie, wreszcie Divisioner postanowił zbudować działo P P A N S i ma niszczyciela czołgów Jacksona. Co tu się dzieje? No właśnie, szkoda, że ci Pathfinderzy zwiadu nie mają też żadnej opcji, żeby zagrozić temu Pancerowi cztery. Nic nie mogą zrobić. To niemiecki czołg, no tak, to prawda. No i straciliśmy załogę działa. No, czyli moździerza.
Rozklekotał się diesel. <laughs> Maksymalnie oddział doświadczony w spierdalaniu. Póki co. Znowu Roblox jest grany? Nie, zdecydowanie nie. Oby nigdy nie był grany już. Battlefronta dawać odpalałem już, kocha, <laughs> tak. No i znowu, i co to jest? Dlaczego jednostka przeciwpancerna jest wystawiona na ostrzał i dlaczego oberwała z Panzerfausta? Nigdy, nigdy nie powinniśmy doprowadzić, żeby takie coś dostało właśnie od piechoty. No i kolejny strzał poleciał. Działo P P A N się rozkłada, no spoko. Szwaby strzelają do nas. Wydaje mi się, że to, że tak naprawdę przyzwanie tych Pathfinderów zwiadu, za dużo ich tu jest zdecydowanie, nie? Zwyczajni strzelcy byliby tutaj trochę bardziej skuteczni. Na przykład dwie jednostki strzelców, a dwie ten. I tutaj przyzwali ten ostrzał, nie? Pokaż to. To kosi? To jest właśnie potęga karabinów F G czterdzieści dwa, nie? Ile tu są? Trzy oddziały w nie wyposażone. To patrzcie, jak to morduje, to zabija wszystko. O, teraz dopiero <laughs> starali się, bo granaty poleciały. Tymczasem radzieckie czołgi. Przyjechał też niszczyciel Su osiemdziesiąt pięć. Nadlatują pociski. Hmm, użycie szarży. Bardzo ciekawe. Wydaje mi się, że było kompletnie zbędne i to jeszcze ten bardziej doświadczony osiemdziesiątka piątka, tak. To był duży, duży błąd. Nie ma właśnie, uszkodziło mu główną armatę, nie może się ruszać. Kompletnie, kompletnie to było niepotrzebne i straci go. A, strasznie ciężko się to ogląda. Strasznie, strasznie ciężko. Tutaj w ogóle punkt został zaminowany. Zamiast poczekać właśnie na spokojnie, aż ten niszczyciel gdzieś tutaj podjedzie, żeby można było prowadzić skuteczny ostrzał. To tutaj podleźli. Czemu? Co oni tu robią? A. Jakaś flanka się szykuje. Może chce zarzucić flary artyleryjskie, ale nie ma nawet na to amunicji. Fajna gierka, dużo action. Super dużo, tylko czemu tak upośledzone to action musi być? To jest moje pytanie. Raketenwerfer dał już dwa strzały do Jacksona, który dalej jedzie do przodu. Co robi Jackson? O co tutaj chodzi? Teraz dopiero się wycofuje i dostanie ostatni strzał i pożegnamy go. Brawo! Doskonałe zagranie. Patrzcie, jaki skok piękny za dziesięć punktów. Nie, nie, to, to, to naprawdę... Aż, aż taki niepokój wyczuwam wewnętrzny, nie? Że och! Jeden z pancerów cztery został zniszczony przez Su osiemdziesiąt pięć. Wreszcie, patrzcie! Jedna jednostka. Wystarczyło ogarnąć jednego niszczyciela i od razu dwa pancery cztery zostały rozwalone i Jawol dopiero przyzywa swoje działo P-Panz. Świetne zagrania, czy świetne, po prostu poprawne, a tutaj <laughs> szkoda gadać. I nawet Schwerer Panzer zostanie zniszczony, na to wygląda.
Mnóstwo niewykorzystanych szans, mnóstwo dziwnych zagrań, mnóstwo niekontrolowania swojej armii. O, wygląda na to, że Demolka postanowił wspomóc tutaj swojego sojusznika na dole. Ale również obrywa już długo, już dwa strzały poleciały i będzie trzeci nawet z Raketenwerfera. Szturmowcy wchodzą Nariko w totalnym odwrocie. Grupę piechoty stracona, czyli Nariko tutaj nie spodziewał się kompletnie pewnie takiego rozrachunku. Nawet kolejny Jackson się pojawił. Raketenwerfer został zneutralizowany. Czy Sturmtiger odpali? Tak, leci rakieta. Kompletnie nietrafiony, ale jak widać brakuje troszeczkę aliantom jeszcze więcej siły Pepans, żeby móc go pewnie tutaj ścignąć do końca. No, ale kontratak jest. Jawol właśnie wyczuł ten moment, że wszystkie jednostki demolki są na dole, dlatego on może na spokojnie tutaj atakować punkty. Jezu, jeden zdrowia ma! I nie zaryzykował. Wystarczyło raz tylko tutaj odpalić jeszcze strzał. Jackson nie trafia. I spotkał Kingstigera, który jednym strzałem zabiera mu pół zdrowia i zostanie unicestwiony. No właśnie, takie rzeczy po prostu bolą, nie? No, to jest niewybaczalne, to jest niedopuszczalne po prostu, nie? To jest najgorsze <laughs> możliwe zagranie, które po prostu gdzieś tam, a jedź, zobaczymy co się stanie, nie? Spadek mobilności. No spoko, spoko, spadek. To prawdopodobnie był początek końca. No i co to zostało tak naprawdę? Ten niszczyciel, osiemdziesiątka piątka, nigdy nie naprawiona, nie, teraz dopiero ją naprawiają. No i to już jest taka masa krytyczna po prostu. Alianci ponieśli zbyt duże, duże straty, już nie mają jak się odbić po prostu, nie? O, dwa moździerze skradzione przez Jawola, no. Kurde, dużo tutaj niefortunnych rzeczy się podziało, ale też bardzo dużo dziwnych decyzji. Szarża osiemdziesiątki piątki była kompletnie bez sensu. Brak kontroli tego pancera jednego dało się na spokojnie zniszczyć. No a teraz Niemcy zwyczajnie po prostu będą super ciężkie pojazdy, na które mm, alianci nawet nie mają po prostu żadnej broni P P A N C, żeby je zniszczyć, nie? Masa krytyczna tych Fallschirmjägerów też była. Ale najgorzej bodajże na dole. O! Sturmtiger widzę oddał celny strzał, ale zabił tylko bodajże trzy jednostki. To było też dosyć dziwne. No. Kto tu tutaj ta haubica wali pewnie, tak, tak, haubica. No i tutaj danie Narikowi, mówię, rozbudować się do takiego stopnia to jest, to jest nieporozumienie, nie? To jest niesamowite. Ajajaj, no i jest taki tygrys królewski, co możemy zrobić? Co możemy zrobić? Czy ktoś wie? No nic się nie da zrobić. Demolka nawet nie ma Zizgana, to też myślę, że był bardzo duży problem. Nie miał nigdy przez całą grę, nie stworzył żadnego działa P P A N C. A myślę, żeby dużo dało. Zawsze trzeba mieć chociaż jedno działo P P A N C, nie? No, jest strasznie dziwne, strasznie to jest dziwny mecz.
Nacieraj, ale co mam nacierać? Bo tutaj komentator O K W powiedział nacieraj. No nacieraj sobie, można wetrzeć ten kremik jakiś tam do pupci czy coś, no ale to już nic nie zmieni. Amerykanie i Ruscy mają już jedynie niecałe sto punktów zwycięstwa. Bronić skrzydła. O, to byli chociaż poborowi, nie? Którzy mogliby rzucić granat Pepans. Za dużo takich jednostronnych jednostek. Strasznie jest się wtedy takim nieelastycznym, nie? Kiedy ma się cztery jednostki szturmowców, a jest takie coś po stronie przeciwnej, to nie ma nic. Tutaj mogliby rzucić ładunek, ale nawet nie ma amunicji na to. Taki Bartosz. Kolejna szarża. Kolejna nieudana szarża tak naprawdę tego Königstygera. Ale udało się go zneutralizować ostatnim strzałem. Zabili załogę Königstygera. No ale to już nic nie zmieni. Brakuje punktu zwycięstwa, brakuje wszystkiego. Strażniczki mogą wejść do środka dla beki i tyle. I z uszkodzonym silnikiem, rozwalonym, mogą jeden kilometr na godzinę tutaj jechać, a tu idzie już cała ekipa. No, to jest takie, takie typowe dla beki, żeby go Niemcy nie odzyskali, a to już nic nie da. Nic, nic a nic. No, na dole ciągle masakra. Były dwa działa Pepans, które nic nie zrobiły przez całą grę. <clears throat> Ten niebieski Rusek, on ma syna. No dobrze, ale co, co, co to wnosi do gry? Co, bo tu nie, nie rozumiem ro-, toku rozumowania. No i co z tego, że jest ojcem i że ma syna? I co, co, co w związku z tym? Mam mu pogratulować, czy mam jakieś tam się cieszyć, czy co mam ten? Nie, nie rozumiem. Ładny ostrzał z Katiuszy, no ale to już takie koniec. No, to już można tylko mówić właśnie, co nie wyszło, kto zawinił i tak dalej. Koniec. Ostatni punkt zwycięstwa zatagowany. Kurde, ciężka to była. Faktycznie na Rico tu ci muszę przyznać, że to była całkiem ciekawa gra do skomentowania. Pierwsza chyba od ciebie powtórka, która naprawdę uznałbym ją za dobrą powtórkę, ale strasznie ciężka pod, pod względem komentowania właśnie takiej jakby, jakby to nazwać, niesprawiedliwości albo, no jakby to tak ująć ładnie, nie skilla, ale takiego wyrafinowania, no coś w tym wie, wiecie, rozumiecie, nie? Że tu po prostu było poniesione tyle błędów popełnione, takie R N G zadziałało i takie jaja się działy, że po prostu strasznie, strasznie oczy krwawiły od tego, nie? Kiedy ja na to patrzyłem, nie wiem jak wy widzowie, którzy będziecie to na tubie oglądać, ale strasznie ciężko, no aż zęb musiałem zagryzać, żeby nie wybuchnąć właśnie na tą kontrolę jednostek, na to wszystko, co tu się stało. Kurde, zwłaszcza właśnie, że tutaj jakby strona niemiecka również nie było tak, że ona dominowała tą pole gry, bo też popełniała błędy, ale, ale to, co się działo po stronie właśnie aliantów, to była jedna wielka <laughs> masakra, nieporozumienie o coś. Amen. Dziękuję za uwagę i do następnego. Tum.